Coffee every morning.
Siemano, siemano. T V Mexicano. A to ci niespodzianka. Śniegu nawiało i się zrobiło biało. Taki to poranek. Nie ma o czym gadać. Chyba że o tym, że jednak nie odpuścili u majora. Albo dla majora. Biedaczyna zmęczony tam siedział. No a jego sprawa. W sumie. Tutaj nic chyba nie trzeba tłumaczyć. O co chodzi i dlaczego. A my idziemy. Przed siebie. Odśnieżać dzisiaj będziecie. Jak ja już przyjadę do Białegostoku, to już śniegu pewnie nie będzie. Niedługo i ja będę odśnieżał. Jak zacznę jeździć. Pozdrawiam serdecznie. Taki to poranek zaczął się dla mnie, dla jego. O. Ze śniegiem i po ciemności.
O M W, on my way to you. Good at what I do. I'm O M W. O M W, on my way to you. Good at what I do. I'm O M W. Watch me walk away, putting myself on display. One, two, three a day. I'm on my way, on my way. I'ma have you on tiptoes, watching my diamond afterglow. I know you wanna take me home. I'm on my way, on my way. O M W, on my way to you. Good at what I do. I'm O M W. O M W, on my way to you.
No i siemano, siemano i witamy w Białymstoku u Mexicano. Jak widzieliście, jaka różnica pogody jest, a to tylko sto trzydzieści kilometrów. W Suwałkach biało, w białym śniegu nie napadało. Kurde, ale zakręciło się, o Jezu. Ach. Więc, <clears throat> więc zdecydowanie ładniej, ładniej jest w Suwałkach, ale pewnie śnieg stopnieje. Ja teraz zrobię krótkie podsumowanie, bo nie będę tu się rozwodził nad tym starym rokiem, nie będę się rozwodził za bardzo nad planami, więc w skrócie e, przedstawię wam, jak ja widzia, widzę teraz e, z tej perspektywy stary rok. Przede wszystkim, jak go oceniam. Myślę, że pozytywnie, myślę, że bardzo pozytywnie.
Bo moim zdaniem odniosłem sporo sukcesów, może małych, może dla niektórych w ogóle nieznaczących i dla niektórych nie będących sukcesem. Dla mnie przed podstawowym sukcesem to by było, było to, że mm, przeżyłem cały rok w trzeźwości. I to było chyba jedno i najważniejsze, z czego jestem bardzo dumny, bo, bo nie jest to proste i naprawdę czasami gul człowiekowi lata. No ale się udało, jestem z tego dumny. Kolejną rzeczą, e, z której jestem zadowolony, no to oczywiście kupno skutera, no bo jak żeby inaczej. No w życiu bym nie kupił skutera, gdybym pił, e, gdybym prowadził się tak, jak się prowadziłem. Kolejną rzeczą jest to rozpoczęcie tego e, słynnego prawka, które będę robił dwa lata, ale już niedługo, już dosłownie można powiedzieć, no, trzeba odliczać dni. Dni sądne, gdzie będę w obstranych nachach chodził i, i faktycznie chyba pampersy założę do tego samochodu. <laughs> Jak, albo zemdleję. Zobaczymy, jak to będzie. Lepiej się bać e, niż nie bać, bo ponoć bardziej jest człowiek skupiony, jak się boi. E, więc myślę, że będzie już niedługo, już niedługo, słuchajcie. I gwarantuję wam, że powiem prawdę, czy zdałem, czy nie. Jeżeli nie zdam, powiem, że nie zdałem. Jeżeli zdam, dumnie powiem, że zdałem. Także tak to będzie wyglądać. Czyli dwie sprawy naprawdę, które, których nigdy w życiu bym nie zrobił, gdybym się prowadził, jak się prowadziłem e, te dwa lata temu. Zaraz będzie dwa lata, kiedy nie piję, jeszcze trzy miesiące, cztery miesiące. E, więc z tego jestem dumny. Cieszę się, że spędziłem ten rok dużo podróżując po Polsce i mam zamiar to kontynuować, e, czego będziecie świadkami już w styczniu, już niedługo. O ile wszystko dobrze pójdzie, muszę jeszcze tylko dopracować szczegóły, przede wszystkim skończyć te prawko i, i, wtedy, i wtedy zająć się podróżami, podróż, podróżami, ponieważ nie ukrywam, lubię to robić, lubię w taki sposób, jaki ja to widzę, pokazywać wam, nie od strony, jak to się mówi, wiedzy i teorii, nauki, to co piszą w książkach, w podręcznikach podróżniczych i tak dalej, tylko prostym okiem, tak jak ja idę i widzę. Aha, widzę pomnik, co to za pomnik, zaraz zobaczymy, bądź też walić ten pomnik, idziemy dalej, bo nie jest ciekawy. Czyli wybaczcie mi, że nie uczę się na pamięć, jak jadę do jakiegoś miasta, w którym roku powstało, ilu miało mieszkańców, bądź też ma i, i tak dalej. Staram się to zawsze przedstawiać okiem takim, jak przyjeżdża zwykły człowiek, który nic na ten temat nie wie i po prostu idzie i tak zamiar mam kontynuować. No chyba że mnie zmusicie, to się zacznę <laughs> uczyć przed, przed wyjazdem, zacznę też y, ćwiczyć, co w danym mieście jest, całą jego historię, tylko czy to będzie prawdziwe, czy sztuczne. Moim zdaniem będzie to sztuczne i ja wolę zachować jednak ten realizm, gdzie idę i naprawdę, o kurwa, jaki zajebisty mur! A on na przykład nic nie jest wart, natomiast po drugiej stronie ulicy będzie stał pomnik Fryderyka Chopina i ja go nie zobaczę. Ale to jest, na tym polega, polega realizm, a, a moim zdaniem i tak będę kontynuował, więc, więc moim zdaniem, jeszcze raz powtarzam, ten rok dla mnie był bardzo udany. Podróżowałem, czyli realizowałem to, co chciałem. Gotowałem. No, bym tak zrzucił te gotowanie na plan drugi, ale jak widzieliście już początek stycznia, już dwa filmy z gotowania. Więc yy, tak jak mówiłem, prawko, trzeźwość, skuter, no. Więc zaliczam go do udanych. Utrzymał też się mój związek, z czego jestem dumny i zadowolony. I myślę, że będzie nadal dobrze. Także, także to pokrótce o starym roku. A no jeszcze jedna najważniejsza też, no może nie najważniejsza, ale jedna z ważniejszych rzeczy. Od, odskoczyłem od tej szkolnej. W sensie takim, że przestałem tam chodzić, zaryzykowałem po raz kolejny, tak jak wam mówiłem wielokrotnie, zaraz zaryzykowałem, rzucając pracę i stawiając wszystko na jedną kartę i zajmował, zająłem się nagrywaniem, streamowaniem i tak dalej. Teraz, teraz zaryzykowałem po raz drugi, jeszcze raz zaryzykowałem z czymś tam, ale już nie pamiętam. Teraz zaryzykowałem i odszedłem z, od, od Konona, odszedłem od tej szkolnej, zdjąłem ten plecak y, z Kononowiczem w środku z pleców i, i nie mam tego, tego ciśnienia, y, że muszę tam iść, że muszę to nagrywać, że muszę mu pomóc, że muszę mu zrobić to, że muszę zrobić tamto. Nie muszę nic. Pracuję na siebie. Dzięki wam, z czego też jestem zadowolony, okazało się, że da się prowadzić to wszystko bez Konona. Bez tej, bez tego wariactwa, bez tej patologii, w której ja też uczestniczyłem i sam też byłem patologią, no jakby nie patrzeć, pijąc, tak zachowując się, jak się zachowywałem, byłem patologią i, i tego nie ukryję, ja tego nie zamiatam pod dywan, wielokrotnie też to mówię, ja wszystko pamiętam, to co głupie robiłem, więc, więc odcięłem się w tym sensie, że nie chodzę tam, nie nagrywam i nie mam tego ciśnienia, że muszę być na tą godzinę, że on kurwa prosi o to, a trzeba pół dnia siedzieć. Pracuję na siebie, raz wyjdzie gorzej, raz wyjdzie lepiej, ale nikt mnie z tego rozliczać nie będzie. Nie będzie mnie rozliczał z tego Konon, nie będzie z tego mnie rozliczał Major, nie będzie mnie rozliczał yy, żadna, nie będzie mnie rozliczała żadna osoba, z którą bym współpracował, bo nie współpracuję z nikim. Yy, Z nikim nie mam układów, nie mam konszachtów. Pracuję sam na siebie i sam zbieram te żniwo. Raz gorsze, raz lepsze, ale z tego też jestem zadowolony, bo dzięki takiej widowni, którą jesteście wy, mówię tu o dobrych widzach, no fakt, bez hejtu też by tego nie było istnienia, ale mówię, skupię tu się na dobrych widzach. Bez was prawdopodobnie kanał by już może spadł z rowerka, by był dodatkiem jakimś od czasu do czasu. Natomiast dzięki wam mogę to kontynuować. Zapewniam wam, że w styczniu będzie pierwszy wypad. Gdzie? Dowiecie się niedługo. Oby tylko wszystko pyknęło tak, jak pyknąć powinno. Ja muszę się dowiedzieć parę szczegółów. <clears throat> W sensie takim... W ogóle będę musiał iść na trójkę, o po prostu i tyle. Zapytać się, jak to jest, kiedy ja <clears throat> nagrywając filmiki zarabiam i czy wtedy wyjazd taki można traktować jako służbowy i tyle. No, jeżeli będzie można, jeżeli będzie można, bo być może, że obostrzenia zdejmą i będzie w ogóle luzik i sobie normalnie pojadę. Natomiast jeżeli nie, na pewno się dowiem i, i żeby nie było przypału, żeby nie dać satysfakcji dla hejtu, <laughs> żeby mogli mnie zgłosić, to po prostu <laughs> zajdę na trójkę, porozmawiam z nimi. Jak będzie trzeba, to zapytam się, czy potrzebny jakiś papier jest i, i tyle. Załatwię to po prostu tak, żeby było legalnie i prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pojadę, tak mi się wydaje, bo jeżeli, e, jak to się mówi, no mam z tego zarobek na swoje życie, więc dla mnie jest to w jakiś sposób wyjazd służbowy. Tak mi się wydaje i tak się będę upierał i tak będę tłumaczył. I to wszystko co do starego roku. To do nowego roku. Plany. Nie mam planów, bo, bo ja nigdy nie planowałem niczego i w tym roku też nic nie planuję. Co bym chciał? O, tak lepiej brzmi. Co bym chciał? Chciałbym przede wszystkim kolejny rok spędzić w trzeźwości. Bo warto, dużo można zrobić, du-, dużo można zyskać yy, i, i chciałbym kolejny rok spędzić w trzeźwości. Yy, i mam nadzieję, że, że mi się to uda. Yy, no co, no wiadomo, no chciałbym skończyć te prawo jazdy i mieć to za sobą, i to jak najszybciej. Chciałbym oczywiście kupić samochód, chociaż nadal <laughs> nie mam pewności, że to jest dobry ruch e, biznesowy u mnie, tak nazwijmy biznesowy. E, no, no ale, ale skoro będę, jeżeli będę miał te prawo jazdy, no to kupię ten samochód B M W, który już u mnie stoi, a bądź może i nie. E, no i chciałbym na pewno kontynuować podróże, do czego będę dążył. I to też przede wszystkim dużo zależy od widzów, czy, czy widzowie mi na to pozwolą, czy też nie.
I to są moje właściwie takie cele. To, to nie są, to nie są moje postanowienia noworoczne, tylko takie są moje cele. No i przede wszystkim być zdrowym. Chciałbym. To są moje tylko zachcianki. Czy ja je spełnię? Mam nadzieję, że nie są tak wygórowane, żebym nie mógł ich spełnić. Więc myślę, że to, to tyle z moich jakichś zapatrywań na nowy, ten nowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. No i teraz szybko, szybko pozdrowię pierwszą dziesiątkę, bądź też inaczej, po prostu wymienię tą pierwszą dziesiątkę, która, em, która pokazała mi się e, na sylwestrowym jednogodzinnym e, przywitaniu Nowego Roku, bo trudno to nazwać live'em jedno, jedną godzinkę. I już Wam mówię, jest to Kamil Kołobrzeg. Bardzo Ci dziękuję. Muszę tutaj się posłużyć komputerem. Wybaczcie mi. Drugi to jest Hapek zero pięć. Hapek, też Ci dziękuję. Madzia i Piotr jak zawsze są u mnie i, i wspierają i bardzo mi miło. Młody Gew, gniewny, trochę Cię nie było, ale się pojawiłeś i szacuneczek, bardzo, bardzo, bardzo mi fajnie za to, że jesteś, że nie zapomniałeś mojego adresu. Benjamin Hegel i patrzcie, Benjamin Hegel znowu, czekajcie, nie, Benjamin Hegel jest na piątym, a ostatnio był na miejscu, kurczę, nie mogę sobie przypomnieć, nie, był gdzieś, gdzieś w dole. Benjamin Hegel, bardzo dziękuję. Mój wspaniały hejterek Oczołepeto Gaszano <laughs> na szóstym. Na siódmym Pestka dziewięć dziewięć, pozdrawiam Cię Pestka i Ole z Grajewa. Na ósmym Kolarz, Kolarz. Na dziewiątym Karinka, Karinka, bardzo Ci dziękuję. Dziękuję Ci, Karinka, też za modowanie i w ogóle naprawdę. E, I fajnie, że jesteś. To znaczy, że jesteś i jest mi bardzo miło. Miło, bo, bo to jest fajne mieć taką koleżankę, po prostu. Tyle mam do powiedzenia. I ostatni na dziesiątym miejscu Wodzirej, który pierwszy raz się pojawił. Mam nadzieję, że Wodzirej nie pierwszy, nie ostatni. I pamię- o, i jeszcze bardzo, bardzo dziękuję za łapki w górę od yy, Strzały X Gaming, od widzów, a także od donatujących widzów od Strzały X Gaming, bo też donatowali. Nie miałem, nie byłem w stanie zapisać, nie byłem przygotowany na to, że tyle powpada yy, donate'ów. Bardzo dziękuję dla widzów Strzały X Gaming i dla Strzały również jeszcze raz bardzo dziękuję. I to tyle, co ode mnie i taki to będzie poranny mój gniot. Trzymajcie się, a ja idę napierdalać, szpilać w Battlefielda online. Trzymajcie się, wciągnęła mnie ta gra cholernie.